Mam pytanie, mam pytanie, ale ono troszeczkę dotyczy tego, o czym Państwo dzisiaj mówicie, ale ja swoje pytanie troszeczkę inaczej sprecyzuję i ono będzie dotyczyło wolnej woli.
Aha.
Bo na przykład zmiana rzeczywistości, swojego spojrzenia, jakiegoś tam spojrzenia z perspektywy na coś, to też mi się kojarzy z czymś taką, bo tą wolą. I w związku z tym będą moje takie pytania, no bo w sumie tak, wolną wolę każdy z nas posiada, prawda? Ale nie każdy korzysta.
Tak.
To jakoś tak kiedyś z programów pamiętam, że też no, nie powinniśmy się poddawać na przykład jakimś tam zdarzeniom losu, bo wtedy tą wolę też możemy w jakiś sposób tracić.
Tak.
A skoro też jesteśmy nią obdarowani no, przez, przez Najwyższego, przez Boga, to, to po prostu powinniśmy z niej korzystać i to w taki sposób świadomy. Też teraz niedawno usłyszałam, bo to coś w kartach wyszło jako odpowiedź osobie dzwoniącej, było coś takiego jak koło fortuny.
Tak.
I w związku z tym będą takie moje pytania, bo czasami dzieje się coś w naszym życiu takiego, co jest od nas niezależne. I na przykład zdarzenia, na które my w ogóle nie mamy wpływu. Po prostu one, one są, o tak powiem. Jest też coś takiego, że gdzieś tam sobie w życiu tak nakombinujemy, że pojawia się właśnie takie koło fortuny.
Mhm.
Mi się to bardzo podoba, opatrzność, opieka losu.
Tak.
Czyli po prostu tak można powiedzieć, że z perspektywy czasu na przykład takie zdarzenia dla nas są dobre. Bo tak, ja oczywiście się nie znam na kartach, ale tak jak pamiętam, że na przykład wieża pojawia się wtedy, kiedy na przykład gdzieś tam stawialiśmy drabinę nie do tego nieba. Koło fortuny pojawia się, jak też już człowiek gdzieś tam namotał i, i chociaż niekoniecznie, ale czasami tak się zdarza. I po prostu wtedy pojawia się to koło fortuny. I, i na przykład czasami no nie są to, po prostu my tego nie rozumiemy często. I w związku z tym będą moje takie pytania, bo na przykład tak, ta wolna wola, czyli wolny człowiek, czyli można powiedzieć, że człowiek, który no, nie ma ograniczeń, no, no ale przynajmniej dąży do, do tego, żeby te ograniczenia w jakiś sposób niwelować. Czyli y, przede wszystkim, póki ten człowiek nie zna siebie, swojej natury, no to też nie ma swojej wolnej woli. I teraz moje takie w związku z tym y, pytania. Jak y, zobaczyć, jak zrozumieć, jak rozpoznać tą wolę losu, żeby w jakiś sposób się z tym zsynchronizować?
Już pani mówię.
I od razu drugie pytanie, dobrze?
I na przykład, jeżeli już te zdarzenia idą do nas, to kiedy, jak to rozpoznać, jak to w ogóle zrozumieć, żeby na przykład czasami na te zdarzenia, które idą do nas, żeby właśnie powiedzieć, a właśnie, że nie, a właśnie, że tak, a właśnie, że będzie tak, jak ja chcę. A z kolei kiedy...
Odpowiem pani. Dwa pytania połączę.
Aha, bo jeszcze ostatnie już pytanie. A kiedy z kolei poddać, poddać się temu, odpuścić to sobie wszystko, żeby się na przykład w życiu nie szarpać? To są moje dwa pytania, a na imię mam Alicja.
Alicja z Krainy Czarów.
Tak.
Pani Alicjo, <clears throat> po pierwsze, nie ma przypadków. Jesteśmy cały czas w kole fortuny i wszystko, co do nas idzie, jest częścią koła fortuny.
Aha.
Jeśli chodzi o wolną wolę, dlaczego wstrzymujemy kieliszek i mówimy pomiędzy brzegiem pucharu a ustami?
A, ustami.
Dlaczego to robimy?
Bo jest, jest to taki ten czas, to tu taka chwila właśnie teraz, między ustami a brzegiem pucharu.
No? Nie, bo mamy wolną wolę. Człowiek, który zanim weźmie szklankę, uruchamia wolną wolę, za, za chwilę się napije.
Aha.
Niech pani sobie wyobrazi, że chce mi się bardzo pić.
Aha.
I ja wiem, że za chwilę będę odczuwał przyjemność.
Tak. I jest to ta chwila.
I ja tą, tą chwilą przyjemności się bawię. Mi się bardzo chce pić, ale ja nie piję. Zatrzymuję moment, w którym wiem, że będę spełniony pijąc.
Aha.
Chodzi o to, że to, co już jest, w chwili obecnej to już mamy. Tylko nie nauczyliśmy się używać wolnej woli, bo nie wytwarzamy perspektywy pomiędzy nami a chęcią pożarcia rzeczywistości. I jeżeli mówimy o wolnej woli, proszę sobie wyobrazić sytuację, w której idzie Pani ulicą, jest Pani zadowolona i ktoś nagle stanął na Pani drodze i zaczyna Pani ubliżać. Jest to sytuacja, której Pani nie może przewidzieć, prawda?
Mhm. Mhm. Ale może przewidzieć swoje zachowanie i reakcję na to.
Ale zanim Pani wejdzie w interakcję z daną sytuacją, czy to będzie samochód przejeżdżający z, i ochlap, chlapiący nas brudną kałużą, czy jakiś pajac, który na nas krzyczy, to wolna wola oznacza, że na chwilę się zatrzymujemy i mówimy: chwila, coś do nas idzie, ale to jak my to odbierzemy, bo ta rzeczywistość już jest, czy my ją bierzemy, tą rzeczywistość, czy nie, To jest zupełnie inna kwestia.
Aha.
I w tym miejscu, pomiędzy brzegiem pucharu a ustami, jest miejsce dla wolnej woli zawsze. I ono jest miejscem teraz. Wolnej woli nie ma w przyszłości i w przeszłości. Czyli jeśli coś dzieje się z nami, koło fortuny dla nas się kręci, to ona przez nas przejdzie. Czyli woda, która leci na nas, poleci, ale nasza reakcja na to, co się stało, albo na to, co się dzieje teraz, oznacza, że zatrzymuje się chwilę i mówimy nie. Już nie. Teraz twój krzyk mnie ominie. Krzyczysz właściwie do siebie. Teraz twój terror nie dotyczy mnie. Teraz to, co robisz, ono wpływa na mnie, bo woda nas obleje, krzyk usłyszymy, ale jak wpływa, to ja zadecyduję. Tu mamy wolną wolę, jak odbierzemy rzeczywistość, która jest. I tą rzeczywistością, która, która jest, jest każda rzeczywistość. Rzeczywistość duchowa, która nas dotyczy, rzeczywistość pieniędzy, rzeczywistość sąsiadów, rzeczywistość domowa, rzeczywistość zawodowa, rzeczywistość partnerska, rzeczywistość zdrowia, serca, podróży, e, kariery zawo- zawodowej, przyjaciół, tajemnic. Ta, w tej rzeczywistości my cały czas jesteśmy, bo ona do nas idzie. Tylko zanim przejdzie przez nas, to my decydujemy, czy wchodzimy. I ten moment rozprężenia tej przestrzeni pomiędzy bezpośrednią relacją my z rzeczywistością jest momentem, w którym kosztujemy jej. Ta rzeczywistość może nam nie odpowiadać i wtedy powiemy nie, to nie jest moja rzeczywistość, ja nie chcę, żeby ona mnie dotykała. Często, często o tym mówimy, ale może być taka rzeczywistość, którą pragniemy, czyli jakby to powiedzieć, wyobraźcie sobie, że macie obok siebie wspaniałego chłopaka i wspaniałą dziewczynę, że możecie ją wziąć i pójść z nią na spacer lub jego z nim na spacer, albo do łóżka, lub gdziekolwiek <laughs> chcecie. Ale tą rzeczywistość już macie. Zanim skosztujecie tą rzeczywistość, to poczekajcie chwilę i wiecie, że ona zaraz nastąpi. Tylko jak ja ją będę konsumował, należy odrobinę, chwilę, sekundę poczekać i powiedzieć sobie, kurde, mogę się cieszyć, zanim pójdę, załóżmy w cudzysłowie, do łóżka z tym mężczyzną, tym kobietą, to pójdę, nie muszę tam biec. Mogę cieszyć się konwersacją z nią, mogę rozmawiać z nią, możemy różne rzeczy robić i my to czasami robimy nie wiedząc, wiedząc, że i tak te spełnienie nastąpi w jakiejkolwiek formie, ale robimy taki rodzaj tańca godowego, zatrzymujemy się przed kołem fortuny, który nastąpi. I tak samo jest z każdą jedną rzeczą, że idziemy załóżmy do prezesa, do kogoś i wiemy, że ten ktoś ma bardzo ścisły umysł, że wybiera tylko rzeczy nieemocjonalne, które go obchodzą, ale jak nie znajdzie w całym rzeczy, które go obchodzą, to z nami nie będzie rozmawiał, no bo tak jest. I zderzamy się z tą rzeczywistością i jak ta rzeczywistość nas dotknie, bo może nas nie dotknąć w ogóle, no idziemy dalej. To oznacza, że ta rzeczywistość, ona dalej będzie płynęła, te koło fortuny dalej się będzie kręcić, a my wciąż jesteśmy niezależni, mamy swoją indywidualną tożsamość, nie tracimy tej tożsamości. Jak byliśmy ładni przed wejściem do gabinetu prezesa, komornika, <laughs> kogokolwiek, kogo sobie wymyślimy w dobrej i złej sytuacji, to wychodzimy tacy sami. Właściwie drzwi zostały zamk- zamknięte i kosztujemy. Jest to kosztowanie czegoś, co nastąpi, a co już tak naprawdę jest naszą rzeczywistością. I <clears throat> w tej właśnie przestrzeni jest wolna wola. W tej malutkiej przestrzeni, że to my decydujemy, jak rzeczywistość, która już się odbywa, jak my będziemy w tej rzeczywistości. Umiejętność złapania tego dystansu właśnie i skierowania się do własnej woli, bo ta rzeczywistość już jest, właśnie jest Twoją wolą.